Czy to ja? Czy to nie ja? Zastanawiał się po cichu, a głośno dodał. Właściwie, proszę pana, to mógłbym już tak jak teraz wyjść na ulicę. W takim stanie nie wypuściłbym pana stąd za żadne skarby, odpowiedział stanowczo pan Dog. Zobaczy pan, jak to będzie wyglądało w całości. Niech pan będzie cierpliwy, drogi panie, panie Ferdynandzie, podpowiedział Ferdynand. O, właśnie! Pan Dog odstąpił dwa kroki do tyłu. Piękne imię, powiedział z zachwytem, a potem już normalnym tonem. Więc niech pan będzie cierpliwy, drogi panie Ferdynandzie, a ja postaram się zrobić to jak najszybciej. To mówiąc, zdjął z Ferdynanda przyszłą marynarkę i zniknął w drzwiach pracowni. Rzeczywiście nie trwało to zbyt długo. Ferdynand zdążył parę razy przejść się przez salon, parę razy wyjrzeć przez okno na ulicę, parę razy nawet ziewnąć ze zdenerwowaniem, a już pan Dog był z powrotem z gotowym ubraniem. Ferdynand przebierał się za parawanem, kiedy stamtąd wyszedł, pan Dog zatarł z zadowoleniem dłonie. Panie Ferdynandzie, zawołał, wygląda pan rewelacyjnie. Ferdynand spojrzał w lustro i oniemiał. Wiedział, że to będzie wspaniałe, ale nie przypuszczał, że aż do tego stopnia. Patrzył głęboko w oczy pana Doga i rzekł: Ogromnie się sobie podobam, panie Dog. A potem dodał: Panie Dog, jest pan królem krawców. Pan Dog z wdzięcznością przyjął komplement. Jeśli mi wolno panu coś poradzić, szepnął, nachyliwszy się nad lewym uchem Ferdynanda, to koszula. Do tego garnituru najlepsza byłaby w prążki. Prawda! Wrzasnął Ferdynand. Na śmierć zapomniałem o koszuli. Do koszuli w prążki radziłbym krawat w paski, ciągnął dalej pan Dog. Tak, tak, krawat musi być w paski, zgodził się Ferdynand. Co zaś do kapelusza, to najprawdopodobniej moim zdaniem idealny byłby melonik.
Że sam o tym myślałem? Zawołał Ferdynand. Należałoby także... Tu pan Dog całkiem ściszył głos. Należałoby pomyśleć o czymś na nóżki. No właśnie. Też mi to wcześniej nie przyszło do głowy. Jeśli pan pozwoli, to zaraz zadzwonię do miasta i zaraz to wszystko przyślą. Kiedy... Zaczął niepewnie Ferdynand. Niech pan nic nie mówi, przerwał mu krawiec. Wiem, co pan chce powiedzieć. Chce pan powiedzieć, że nie ma przy sobie pieniędzy. Nic nie szkodzi, panie. Nie chodzi o pieniądze. Pańska wdzięczność, pańskie zadowolenie sprawiło mi o wiele większą radość niż największa nawet suma pieniędzy. Proszę więcej o tym nie wspominać, panie Ferdynandzie. Pan jest wspaniały. Z ogromnym trudem udało się Ferdynandowi opanować, żeby nie zaskowytać ze szczęścia i nie zacząć machać ogonem. Zamiast tego najładniej, jak potrafił, podał panu Dogowi łapę.